Siemano, z tej strony Golden Eleven, to jest nasz drugi kanał. Bo pamiętacie ten pierwszy. To może wam opowiem, jak go mi usunęli. Otóż tak było. Znacie serial Szkoła? No to ja ten serial nagrywałam bez praw autorskich i niestety mi zablokowali, nie? No dobra. Bez przedłużania to zaczynamy. Dzisiaj to wam pokażę. Poczekajcie chwilę. A i jeszcze na tym kanale może być FIFA 14. Będę nagrywać. I teraz dzisiaj wam pokażę, no po prostu strzały, dobra? No. No wiem, no <laughs> nie mamy bramkarza ani kamerzysty. Znaczy, kamerzystę to mamy, tylko teraz w tym momencie go nie ma. No dobra. Strzał też musi być podkręcony. Nie? Że bramkarz musi lecieć. Dobra. No i może czasem nagramy FIFA 19. Może nagramy. A dzisiaj może będzie odcinek na stadionie Przybyszówki i FIFA 14. Bo <laughs> nauczyciele strajkują i no i wiecie. Wagary! My mamy akurat 3 tygodnie wolnego, nasza szkoła. No i ogólnie dzisiaj może pójdę tam na stadion Przybyszówki, bo mieszkam blisko niego, o, wiecie. No i ogólnie no myślę, że to będzie już koniec odcinka. Pa!